Na podróże, zarówno te dalsze, jak i bliższe, nigdy nie jest za późno. A jeśli tylko dopisuje pogoda ducha, to wiek senioralny na pewno nie stanie na przeszkodzie, by to założenie konsekwentnie realizować. Pamiętają o tym doskonale członkowie Klubu Seniora z Radostkowa, którzy wybrali się na wycieczkę do Warszawy. Głównym punktem programu było zwiedzanie budynków Senatu i Sejmu. W rolę gospodarza wcielił się senator Ryszard Majer, na którego to zaproszenie seniorzy przybyli do stolicy. Choć sam ma możliwość poruszania się po kompleksie od kilku lat, przyznaje, że są tu miejsca, które i dla niego stanowią jeszcze tajemnicę.
Kompleks Parlamentu Polskiego jest bardzo rozległy, jest bardzo ważny, bo w każdej demokracji przedstawicielskiej siedziba parlamentu to tak naprawdę źródło i takie najważniejsze miejsce dla systemu demokratycznego. Jesteśmy w kompleksie Sejmu i Senatu Rzeczpospolitej. Od 30 lat w tych miejscach wykuwa się polskie prawodawstwo, tworzy się zręby systemu jak najbardziej przyjaznego człowiekowi, ale są tu i wnętrza, i historia. I każdy mieszkaniec naszego kraju może przyjechać na zaproszenie parlamentarzystów, posłów, senatorów, zobaczyć, jak naprawdę wygląda życie parlamentarne od środka. Obraz telewizyjny, obraz zewnętrzny zawsze pokazuje pewien wycinek, a tu tymczasem mamy szansę, żeby zobaczyć na miejscu wnętrze parlamentarzystów pracujących w komisjach, senatorów, posłów. Dlatego też zachęcam do tego, by przybywać do parlamentu i oglądać, jak to wygląda od wewnątrz.
Senator Majer jest mocno zaangażowany w realizację wielu inicjatyw mających na celu wspieranie seniorów w różnych aspektach ich życia. Chętnie przyjmuje też zaproszenia do udziału w wydarzeniach organizowanych przez Klub Seniora z Radostkowa. Tym razem role się odwróciły i to seniorzy mogli poczuć się jak goście i to potraktowani z niemałymi honorami, bo w programie wycieczki znalazł się m.in. obiad w prezydenckiej kancelarii.
Ja jestem zadowolona, chyba większość też, że miałam okazję przyjechać i zobaczyć, jak ten nasz Sejm wygląda, Senat, te pomieszczenia, które znamy tylko z telewizji, usiąść sobie w tych miękkich fotelikach, popatrzeć, no i poczuć się tak, no, jakbym ja tam była i jak ja bym tam decydowała o tych różnych naszych ważnych sprawach.
Czekaliśmy na tę wycieczkę 2 lata. Mieliśmy to obiecane od pana senatora, no ale w końcu to się ziściło w tym roku właśnie, no i jesteśmy bardzo zadowoleni jako koło seniora z Radostkowa i za to dziękujemy bardzo.
Jak przystało na wycieczkę do Warszawy, nie mogło oczywiście obyć się również bez spaceru po ulicach stolicy, uwzględniającego wiele atrakcyjnych turystycznie obiektów, a tych tu przecież nie brakuje. Uczestnicy wycieczki zgodnie przyznawali, że choć dane im było w większości zwiedzać Warszawę wcześniej, to zdecydowanie warto do niej wracać.
Warto przyjeżdżać na pewno, a ostatni raz byłam kilka lat temu i to tak też służbowo i na szybko.
Ale warto przyjechać i zobaczyć to, co Warszawa prezentuje.
A co należy do tych najciekawszych rzeczy?
No przede wszystkim Zamek Królewski, Starówka, Łazienki, no i wiele innych atrakcji.
Jednodniowy wypad do Warszawy nie daje możliwości zwiedzenia wszystkich jej najbardziej atrakcyjnych miejsc. Niewykluczone więc, że Klub Seniora z Radostkowa jeszcze tu wróci. Póki co wielkimi krokami zbliżają się kolejne wspólne wypady w inne rejony Polski, co dowodzi, że sił i chęci klubowiczom nie brakuje.